Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Batman. Wojna Cieni. Jest to komiks, za który oczywiście odpowiada wydawnictwo Egmont, natomiast jest to bardzo ciekawa mieszanka akcji i przede wszystkim naprawdę dobrej fabuły. Bałem się, że to będzie akcyjniak, typowy akcyjniak i że no, Batman będzie przynajmniej dobry, jak to oczywiście zawsze bywa z tym bohaterem, a tu jest zdecydowanie lepiej. Kto odpowiada za ten komiks? Przede wszystkim, jeśli chodzi o scenariusz, to Joshua Williamson, którego głównie będziemy właśnie kojarzyli ze świata DC. Flash to chyba największy i najdłuższy, że tak powiem, cały ten cykl run, który właśnie tworzył Williamson, jeżeli mówimy właśnie o superhero, ale też możemy go kojarzyć choćby nawet z Palcojada, bardzo lubianej przeze mnie serii, która oryginalnie jest wydawana przez Image, o ile dobrze pamiętam, trzytomowa, takie grubaski pojawiały się, także w sumie może i warto byłoby po nie sięgnąć. Ja je mam w swojej kolekcji. Dodatkowo warto wspomnieć przede wszystkim tutaj o Howardzie Porterze, czy na przykład Viktor Bogdanović. To są tylko niektóre nazwiska z tych, gdzie Wam teraz wymieniam. No i one są też właśnie kojarzone głównie z komiksami superbohaterskimi. Co do tej pozycji, oczywiście jest to miękka oprawa ze skrzydełkami, jak możemy zobaczyć. I to jest taki, no dość powiedziałbym, grubasek, który starczy na spory czas. Tak się nam prezentuje pozycja. Tutaj mamy jej oczywiście tył. No, jaki grubasek, to i cena. Nie powiem, że wygórowana, 129,99 jest ok, patrząc na to, co dostajemy. Więc tutaj w żaden sposób nie mam zamiaru się czepiać. Oczywiście jeszcze pokażę Wam krótki opis, gdybyście chcieli zobaczyć. Fajnie, że w końcu właśnie rodzina Al Ghul tutaj pojawiła się. Ja w ogóle uważałem, że wątek Batmana Italii jest słabo pokazywany na naszym polskim rynku. No i proszę, dostajemy właśnie coś takiego. Dostajemy właśnie coś takiego zaraz niedawno po tym, jak pojawił się Batman Catwoman, też świetny komiks dziejący się na wielu płaszczyznach, jeśli chodzi o czas. Tutaj może nie aż tak, ale też oczywiście czas gra rolę i dzieją się zarówno że tak powiem, fabularne wątki, które miały już miejsce kiedyś i te obecne. I to też fajnie zostało przedstawione. Więc już jest plus. Ogólnie, prywatnie rzecz biorąc, ja mam poważny problem, bo oczywiście Catwoman przede wszystkim to jest idealna partia dla Batmana, ale Talię też Al Ghul bardzo lubię. Na przykład fajnie, jak ona się pojawiała w serii Arkham. Seria Arkham, która jest rewelacyjna, a nie grałem, ale czytałem opinie i widzę, co się dzieje w internecie. Suicide Squad, czyli jak to woli Legion Samobójców. No to, co zrobiła firma Rocksteady z tym tytułem, to jest po prostu pomsta do nieba. Tak zbezcześcić markę i jednocześnie całe to dobro, które stworzyli wokół Batmana i jego świata, po prostu spierdzielić. Ja wiem, można zawsze wydać jakąś część, która będzie się działa przed tymi wydarzeniami, ale to już i tak nie będzie to samo, więc tutaj absolutnie źle. Ja nie grałem, może kiedyś zagram, trochę się w sumie boję, słysząc, jak to wygląda i jakie tam rzeczy są, jaka ta teraz dzieje się, może nie tyle polityczna poprawność, ale wiecie, o co mi chyba chodzi. Jeżeli nie, to zobaczcie choćby nawet u Rembajło, on fajnie to pokazał jakiś czas temu. Filmik trwa około 20 minut, myślę, że warto się nim zainteresować i wtedy zrozumiecie dokładnie, o co mi chodzi. Ale już bez przedłużania, przejdźmy do samego komiksu. Otwieramy oczywiście początek. Tu w ogóle pierwsze, co mi się rzuca w oczy, zawsze gdzieś mieliśmy na tych skrzydełkach, prawda, dodatkową jakąś, nazwijmy to, treść, informującą o jakichś tytułach powiązanych, niepowiązanych. Tutaj tego nie doświadczamy i to jest ciekawe, bo ta historia jest takim ciekawym, że tak powiem, fabularnie dodatkiem poprzedzającym to, <clears throat> co się teraz ma wydarzyć niedługo w Mrocznym Kryzysie, który otrzymamy. I to jest bardzo fajne. Dostajemy oczywiście wstęp, który jest bardzo dobrze napisany, powiem wam szczerze. No i zaraz oczywiście wchodzimy w ten świat. No tutaj głównie Deathstroke'a. O co chodzi fabularnie? Czy to będzie spoiler? Chyba niekoniecznie, ale Ra's al Ghul został zamordowany. Ciężko jest w to uwierzyć, patrząc z perspektywy tego, co dostawaliśmy do tej pory, czyli oczywiście tajemnicze miejsce, wiecie, o czym mówię, Łazarz i te sprawy, gdzieś porozmieszczane w różnych miejscach na świecie, gdzie po prostu jak do pięknego basenu wchodził, w sumie go wnosili najczęściej, kiedy był zabity i cudownie ozdrawiał, tak? Czyli de facto Ra's al Ghul był nieśmiertelny. No i tutaj dziwnie brzmi, kiedy mówimy, że został zamordowany przez Deathstroke'a.
I to nam powinno wystarczyć. I teraz gdybym zdradził coś więcej komuś, kto nie czytał czy nie kojarzy w ogóle tego motywu, to mu zepsuje zabawę, więc tu nie mogę nic więcej powiedzieć. Mogę jedynie powiedzieć tyle, że pojawia się córka Deathstroke'a, pojawia się syn. Ciekawy kolejny wątek, nie w sposób naturalny, bo chyba takie najlepsze będzie określenie, ale Deathstroke ma dziecko z Talią, Ra's al Ghul i jego dziwne pomysły naprawiania świata. Przecież wiemy, że on ma oczywiście syna, znaczy ona ma syna z Batmanem, czyli Damian Wayne, obecny Robin. I właśnie tutaj do niego chciałbym przejść, bo Robin, tak jak tutaj został przedstawiony, to powiem wam szczerze, pierwszy raz naprawdę go polubiłem. Mówię to szczerze. No może drugi. Najlepsi synowie? Coś takiego było ostatnio. Prezentowałem wam z Bohaterowie i Złoczyńcy, wielka kolekcja komiksów DC. Tam już było nawet fajnie, relacja jego z Johnem Kentem, ale tutaj to, co dostaliśmy, kiedy już mówimy faktycznie o Batmanie i Robinie, to jest rewelacyjne. Powiem wam szczerze, że ja mega się zaskoczyłem, bo ja do tej pory Damiana jednak uważałem troszeczkę za takiego dupka, który może i chciałby być lepszy, ale fakt, że został wychowany przez Ligę Asasynów i ma rodzinę taką, jaką ma, no może poza Batmanem, to siłą rzeczy nie miał na to wpływu i można byłoby mu wybaczyć, ale ja jakoś nie potrafiłem. I właśnie tutaj to, co dostajemy, okazuje się być zupełnie czymś innym. Damian po prostu zaczyna być takim Robinem, jakim chciałbym, żeby był. I ta jego relacja z ojcem jest zauważalna. Jest zauważalna w sensie pozytywnym. Naprawdę te dialogi, to wszystko zostało poprowadzone bardzo, bardzo dobrze. No, płaczący, przytulający się do Bruce'a Damian to jest w ogóle wow. Dziwne trochę nawet. I tutaj naprawdę jest świetnie. To już też pokazuje, że niby motyw zamordowania Ra's al Ghula, Deathstroke, na którego Talia w ferworze takiego impulsu, gdzie sama też niby miała zginąć w tym zamachu, ale udało jej się przeżyć, wysyła swoich najlepszych zabójców i do tego właśnie wszystkich tych, jak ja to mówię, ninja, aby mało tego, nie pozbyć się tylko Deathstroke'a, po prostu zemścić, pomścić śmierć ojca, ale też wszystkich ludzi, którzy mieli z nim do czynienia. Nawet takimi jak choćby nawet Black Canary, którą bardzo lubię jako bohaterkę ze świata DC i która, no nie oszukujmy się, jest po zupełnie drugiej stronie barykady tak naprawdę, ale gdzieś tam było coś i no musi się dziać tak, jak się dziać. Więc naprawdę ta wielowątkowość na swój sposób i to, jak zostało przeprowadzone, poprowadzone, naprawdę mi się cholernie dobrze spodobało. To jest takie śmiało, mogę powiedzieć 9 na 10 przynajmniej, jeżeli mówimy o historię. I tutaj zaczynam się nakręcać i dopiero rozkręcać i chciałbym wam opowiedzieć wiele rzeczy. Zaraz jeszcze kilka wątków, no może dwa powiedzmy, nie wiem, zobaczymy, poruszę, co mnie jeszcze bardzo zaciekawiło i w ogóle jak naprawdę mega bardzo mi się ten scenariusz podoba, choć pewnie znajdą się tacy, którzy to skrytykują i powiedzą, że jest słaby, no prawo głosu. Ja jestem konsumentem wyrozumiałym i tolerancyjnym i Batman zawsze jest przynajmniej dobry, prawda? No, ale wracając do tematu. Co mi się nie podoba? Na pewno na swój sposób, nie zawsze i nie w każdym zeszycie, ale czasami to mówię. Kiedy jest wielu rysowników, bywa to różnie i na przykład tego typu styl artystyczny, właśnie jak teraz otworzyłem, tego typu rysunki nie bardzo mi pasują do tej historii. Są takie, wręcz bym powiedział, trochę mangowe i to akurat jest słabe. Na swój sposób oczywiście. Niektóre właśnie takie zeszyty wyglądają, no powiedzmy, tak se. Aczkolwiek talia, którą tutaj została przedstawiona tak jak przedstawiona i Batman jest już całkiem spoko. Nie wiem, od czego to zależy, czy tutaj może to, że te kolory, które przede wszystkim właśnie tutaj mamy pokazane, tak, zaprezentowane, użyte, to tło jakieś, to jest takie trochę dla mnie za bardzo pastelowe, a Batman jednak musi być mroczny i nieważne, czego dotyczy historia, tak po prostu uważam. Więc to akurat nie do końca mi przypasowało. Tu już na przykład jest świetnie, bardzo fajne rysunki i powiem szczerze, wow, podobają mi się. Co mi się jeszcze podoba? Dodatkowa inna historia, bo tutaj jest tak naprawdę właśnie wiele różnych historii prowadzących do wiemy czego, a tak pokazane, że wydawać by się mogło, ja bałem się, że zacznę się w tym wszystkim gubić, a jednak po przeczytaniu doskonale wszystko pamiętam i to tylko pokazuje, że Williamson tutaj naprawdę sprawdził się świetnie. Wiedział, jak chyba ma to przedstawić, jak nakreślić całą tą historię odbiorcy, aby on czuł się tutaj komfortowo. Ja się tak czułem.
Bo oprócz wątku właśnie Damiana z Batmanem plus Talia, czyli taki trochę magiczny, rodzinny trójkąt, też pojawia się właśnie, wspomniałem o córce i synu Deathstroke'a. I tu właśnie też fajnie to wszystko wygląda. Wątek ojcowski, Deathstroke, który chce za wszelką cenę ochronić tego swojego, no jakby nie patrzeć, syna, gdyż już kiedyś to mu się nie udało. Pojawiają się też bohaterowie z wcześniejszych historii, które już mogliśmy znać, czy to z amerykańskiej Ligi Sprawiedliwości Morrisona, czyli choćby nawet Prometeusz, czy bardzo lubiany przeze mnie Ghostmaker, którego no naprawdę darzę sympatią od czasu, kiedy pojawił się w The Future State. To wszystko tutaj ze sobą świetnie działa i uważam, że naprawdę jest to jeden z lepszych ostatnim czasy komiksów, jaki przeczytałem. Wszystko tylko psuje, tak naprawdę mówię. Niektóre te, nazwijmy to, strony, bo nawet nie do końca zeszyty, a może i zeszyty, bo ten tutaj też wygląda, no okej. Ale to są tylko jakieś takie małe rzeczy, małe rzeczy, które można by wspomnieć. Choćby właśnie tutaj ten kolejny. Za bardzo dla mnie jest trochę taki, bym powiedział, disneyowski. Ja wiem, że to jest czas przeszły, taka trochę retrospekcja, powrót do czasów, kiedy Talia była mała i tu jest poruszany właśnie ciekawy wątek związany z czymś, od czego chciał ją chronić Ra's al Ghul i naprawdę on był bardzo, mówię tu już w czasie przeszłym, jeśli chodzi o niego, no bo tutaj zginął i się nie odrodzi, przynajmniej w tym komiksie. I jaki jest bardzo kochającym ojcem, czyli mamy ponownie wątek ojcowski, który został bardzo fajnie pokazany, mimo że najbardziej uważam chyba oszczędnie i najmniej emocjonalnie, ale Ra's al Ghul oczywiście przyzwyczaił nas do tego, że on jest taki cierpki w relacji i mimo że kocha córkę ponad życie, traktuje ją no tak, wiecie jak Ra's al Ghul, więc trzy wątki rodzinne przeplatające się ze sobą i mające wspólne mianowniki, kurczę. Plus do tego ta wartka akcja, to jak się wszyscy tutaj napierdzielają, kiedy daje nam wytchnąć od tego wszystkiego, co do tej pory mogliśmy czytać, czyli te takie trudniejsze tematy, jest bardzo fajne, kiedy tutaj choćby nawet mamy akcję i Ghostmaker chwali właśnie naszego bohatera. Kurczę, jak on się nazywał? Pogromca klaunów? Nie, wybaczcie, <laughs> wypadło mi to teraz z głowy. I chwali go oraz mówi, co robi dobrze, a co robi źle, kiedy dochodzi właśnie do konfrontacji z Ligą Asasynów.
Nawet Harley Quinn też się tu <laughs> pojawiła ze względu właśnie na to, że miała gdzieś tam jakieś połączenia, tak, historia, fabuła, wszystko to się działo kiedyś z Deathstroke'iem. No i też znowu trochę wchodzimy w taki kartunowy za bardzo dla mnie styl. Ja nie wiem, czemu tak to jest robione w ogóle. No. Więc tak to wszystko wygląda i naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Wow, zapomniałem dodać jeszcze, jest inny ciekawy wątek, bo to, co tutaj widzimy, to nie jest przypadek, to też właśnie ma bardzo ważną, fabularną, zawartą w sobie treść, ale tu musielibyśmy się cofnąć zdecydowanie dalej jeszcze, choćby nawet do kontraktu Judasza i do nastoletnich Tytanów. Ale jeśli ktoś czytał te pozycje z wielkiej kolekcji komiksów DC, które kiedyś wychodziły, to wie, o co chodzi i wie, o czym mówię. Więc też taka mała podpowiedź właśnie <clears throat> dla bardziej zorientowanych w temacie, co tutaj może się dziać i o co może chodzić. Bo Deathstroke no, wiele ma za uszami. No i na koniec jeszcze bym dodał jedną rzecz, gdzie bliżej końca naprawdę jest fajny zeszyt, który właśnie pokazuje relacje samego no, Batmana, Talii i tak naprawdę nie oszukujmy się, Damiana, tutaj tej właśnie magicznej trójki. I to, co tutaj dostajemy, jest świetne. Sama Talia, która się poddaje, nie będę mówił, o co dokładnie chodzi, ale też możecie metodą dedukcji, patrząc na kadry, stwierdzić. I tu kolejne, drugie dno tego, które kończy się takim, no, na swój sposób cliffhangerem, bym powiedział. Dla mnie. Podsyciło to tylko mój apetyt i chęć przeczytania, co się wydarzy dalej. Wkręciło mnie to właśnie pod tym względem niesamowicie. Powiem więcej, to jak oni ze sobą rozmawiali i jak do tego wszystkiego dochodziło, to co tutaj widzimy, to w ogóle było przyjemne takie, inne i pokazujące też, że ojcowie kochają, ale matki niekiedy bardziej, jak nie najbardziej. Także tak to wszystko wygląda. No, galeria alternatywnych okładek oczywiście się pojawiła. Na prezentacji mogliście zobaczyć teraz, dla tych, którzy nie mieli okazji, oczywiście pokażę, jak wygląda to, choćby nawet ta ciekawa, prawda, grafika. Naprawdę spoko rysunki. No i sam Deathstroke. Ja lubię tego bohatera, jeden z moich ulubionych, jeśli chodzi o złoczyńców.
No i mamy w przygotowaniu. Nieskończona granica już była na moim kanale, tak samo jak Międzynarodowa Liga Sprawiedliwości. To się dzieje właśnie jeszcze przed Mrocznym Kryzysem na Nieskończonych Ziemiach, który premiera już w kwietniu i maju. Jeden tom zaraz po drugim. Fajnie, że Egmont nie da nam czekać, tylko od razu z grubej rury przyniesie nam te tytuły, bo naprawdę to tylko podsyciło mój apetyt, co się tam będzie działo przez te ostatnie komiksy, które nam podrzucali. Lepsze, gorsze, w cudzysłowie lepsze, gorsze, bo DC nie jest złe. Ja wiem, wielu osób mówi, że jestem nieobiektywny, że hejtuję Marvela. Nie hejtuję, mamy swoje zdanie, które podziela wiele osób, choćby nawet na prelekcji, którą mogłem przedstawić, pokazać się na festiwalu Akirze. Jest dostępny też na moim kanale. Tam widownia, która też siedziała, widać mocno w świecie DC. Potwierdzili to i zgadzali się, że Marvel bardziej jest taki dziecinny i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że Moon Knight, że Punisher Max, owszem, ale patrząc na całokształt jednak no jest taki bardziej psiaszny, bym powiedział, w porównaniu do DC. Sorry. <laughs> Mogę tak uważać, ale może do tego kiedyś się odniosę jeszcze bardziej. Niemniej Batman Wojna Cieni, mimo jakichś tam minusów, tych bardziej bym powiedział graficznych, o których wspomniałem, i może paru rzeczy, które gdzieś też tam mi w pewnych momentach troszkę mniej przypasowały scenariuszowo, to i tak jako całość to jest takie, mówię, 9 na 10, więc tutaj świetny, świetny komiks, polecam wam, więc gdybyście chcieli, na dole w opisie tego filmu znajdziecie oczywiście link, gdzie możecie go nabyć. Zachęcam do tego, gdybyście mieli ochotę. No i oczywiście nie zapominajcie o skomentowaniu, polubieniu, udostępnieniu oraz tych wszystkich informacjach, które dla Was zawarłem, aby oszczędzić troszeczkę swojego głosu. Będę wdzięczny bardzo wszystkim, a teraz dziękuję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!